Cześć, gwiazda na wierzchołek choinki. Jeśli chcesz, aby Twoja gwiazda była sztywniejsza, użyj mocniejszego środka do krochmalenia, na przykład mieszanki ługi z klejem do drewna. Do wykonania tego projektu potrzebujemy dwie gwiazdy. Jak wykonać taką gwiazdę, pokazałam w innym poradniku. Link w opisie. Potrzebujemy również rurkę. Jak wykonać taką rurkę, pokażę w dalszej części poradnika. Ja elementy zszyłam. Ty możesz przykleić je klejem na gorąco. Dwie wykrochmalone gwiazdy zszyłam delikatnie. Tutaj, w tym miejscu. Naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Z tyłu gwiazdy umieściłam usztywnioną rurkę. Przyszyłam delikatnie w dwóch miejscach. Tak było najłatwiej i tak jest dobrze. Rurkę możesz umieścić niżej, tak aby wystawała dołem poza gwiazdę. Ale pamiętaj, rurka musi być, że tak powiem, drożna. Wierzchołek choinki powinien przejść przez rurkę, aby gwiazda pięknie się prezentowała. Teraz pokażę, jak wykonać rurkę. Kordonek maksimum sto gram pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, szydełko półtora milimetra. Jak wykonać gwiazdę? Link w opisie. Wykonamy rurkę. Pętelka, cztery oczka łańcuszka. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek dwa razy nawijany. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez dwie. Cztery oczka łańcuszka. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki, tak jak do pikotka, i przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez dwie. Cztery oczka łańcuszka. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez dwie. Wykonujemy takie motywy i tych motywów ja wykonam osiem. Gotowe. Zamykamy w okrążenie. Wkłuwamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy takie duże kółko. Dopasuj wielkość kółka do formy. Chwytamy za ten łuk, oczko ścisłe.
Wykonamy tutaj trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci. To jest motyw główny. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na kolejny łuk, chwytamy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na kolejny łuk. Wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na to oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe chwytając za to oczko łańcuszka. Trzy słupki, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek w tym samym miejscu i jeszcze jeden. Motyw główny w każdym okrążeniu jest taki sam. I tak samo pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Każde okrążenie powstaje tak samo. Wykonaj ich ile chcesz. Rurkę trzeba wykrochmalić, następnie doszyć albo przykleić. Wybór należy do Ciebie. Mnie się podoba, jeśli Tobie również łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia.